Cześć, witam was bardzo serdecznie z mojej strony Oski113 Gamingowy i dzisiaj powiem wam recenzję oto chrześcijańskiej bajki Łoboty. Jak ona, ta bajka, wygląda? Sami zobaczycie. Film opowiada o przygodach chłopca imieniem Zak, który to pracuje z innymi dziećmi w sierocińcu, robiąc zabawki, i nie lubi świąt. Pewnego dnia dyrektor sierocińca wysyła go, by zabrał jego robota PD3 na złomowisko. Chłopak niechcący trafia wraz z kilkoma wadliwymi robotami do miasta na złomowisku znanego jako Scraptown, Szmelcowo, gdzie wadliwe roboty urządziły sobie cywilizację rządzoną przez Demoto, człowieka, który pracował dla fabryki robiącej wielkie roboty, ale nieco oszalał, gdy zaczął przebudowywać samego siebie. Cyborg planuje przebrać wrogie roboty za zabawki i wyruszyć do sierocińca, by tam zmienić dzieci w armię bezmózgich zombie, dzięki którym podbije świat. Zak i jego przyjaciele jednakże odnajdują Jezusa, który ujawnia im, że muszą dać sobie radę i pokonują Demoto. Czy tak dosłownie bajka jest zła? Tego nie wiem. Wiem, że jest zła dlatego, bo jeżeli możemy obejrzeć dwa razy tą bajkę, to jednak nie ma żadnego detalu. Jest brzydka, karykaturalna, zły dubbing. No po prostu jest mi przykro, ale ocena za tą bajkę daje 0 na 10. No bo gdyby dodali jeszcze lepszejszej grafiki, nie byłoby jakichkolwiek wyblenderowanych pseudo tych glin, to możemy spodziewać się tego więcej. I co mówiąc, że postać nie rusza się normalnie. Nie rusza się normalnie, tylko gibacze. Znam takie inne bajki, które się gibaczą. Co to? Ojs Carlinos. W polskiej wersji mówimy to Małe Auta. Little Cars.
Po prostu małe auta. Nic się nie różni od studia Big Weirdo aż po dystrybutora Cartoons. Tak, Cartoons. Bo co, on tylko zrobił od samego początku trzy bajki? Nie. Jest mnóstwo bajek, które zachowały się Lost Media, czyli zagubionymi po prostu materiałami wideo, gdzie tego nie można znaleźć i tego obejrzeć w oficjalnej wersji. Ale co, bajka jak bajka. Zero. To na tyle było z mojej recenzji. Dziękuję bardzo. A jeszcze szczera uwaga tego. To, że YouTube jest po prostu dziwny, powiem jedno. Panie YouTubie, jeżeli jeszcze raz pan mi skasuje mój materiał wideo, to ja osobiście nie będę więcej robił jakichkolwiek recenzji, odcinków ulubionych gier, czy jakichkolwiek audycji, czy transmisji na żywo z mojego radia internetowego, co po prostu nie sprzyja mi jakichkolwiek rzeczy, typu jak kopiowanie i przerabianie i robienie podróbki. Ja nic nie mam do tego. Po prostu i koniec, kropka. Koniec. Kończę na dziś.